I got a bad feeling about this.
A my biegamy.
Okręt nasz wyrąbie.
Dobra, 3, 2, 7.
Spierdalamy byle jak najdalej stąd. Szybko, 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 szybko. O kurwa. Bo generał jeszcze chyba u nas będzie zwiedzał. O kurwa. A nie, u nas już chyba zwiedzał. U nas już chyba zwiedzał. Czystkował u nas baraki. No. A to w sumie nie wiem, czy nie admirał, ale nie wiem. <laughs> Dobra. Jak do tego doszło, nie wiem. Generał o sobie nie dał znać. Doszło do inspekcji baraków. Truperzy poszli w gacie srać. Generał skontrolował każdy jeden jebany barak. Przez twe propy zielone ochujałe. Ile na to kredytów armii poszło? Pewnie w pizdu. <laughs> Generał zrobił nam tutaj cięcia budżetowe. <laughs> Nie mamy już nawet kurwa połowy baraków. <laughs> No. Taka ładna piosenka. Dobra. 3, 4, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy z tym. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, ciężkie trochę, ale dobra, idziemy. Cicho, cicho tam. Będzie wszystko dobrze. Działamy dla dobra ogółu. Dobra, teraz ja nakręcam. Nakręcam, nakręcam. A, kurwa, dobra. O, dobra.
Przykro mi, Saigon.
I idziemy.
Ja już szukuję miotacz ognia na całe 327.
Wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. Niesiemy ten jebany telewizor, tylko uważaj, żeby go nie zbić. Bo nas zajebią. Dobra, dobra, dobra. Niesiemy powoli, powoli.
Co tam się dzieje?
I generał robi...
Kto wam telewizor pozwolił ruszać?
Generał robi rewizję baraków. Trzeba ten telewizor stąd wynieść. Jak najszybciej.
Zostawcie ten...
Zostawić go już!
U nas była już rewizja, idioto.
Było już.
Idioci byli już 5 razy.
Dobra.
Odstawiać to.
Dobra. To wnosimy z powrotem.
Wracać telewizor na miejsce.
Kurwa mać.
Idioci. Wiedziałem, że mi telewizor kradną.
Dobra.
Ja pierdolę, tyle zachodu.
Żydzi.
Do gazu.
Przyjąłem.
Może wyciągniemy.
Nie, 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 wracaj tutaj.
W nagrodę zapierdolimy im kartę CD, znaczy kartę z dekodera.
Trzeba się napiewać aresztem komandora. Ja wiem, gdzie awczy.
Nie będę oglądać. Co to?
A muszę, bo się znaczy co?
Oficerzy? Inni? Nie ma mowy. Dobra, nakręcam.
Dlatego jedziemy na drugie.
Czekaj, ja nakręcam, uważaj, bo spierdolimy telewizor.
I idziemy do hangaru bocznego.
<laughs>
Kurwa, <laughs> czekaj, no.
Zmysł mi podpowiada, że tam jest.
Dobra.
Konkretnym przypadkiem tam idziemy, co
Dobra. I wchodzimy.
Szukamy go po prostu.
Powoli, powoli, uważaj, żeby go nie rozjebać. Dobra, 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 dobra.
Monitoring Venatora
Hop, i stawiamy.
nam powiedział.
pokazał, że tam jest. Jezu, kurwa, Katiusza mi wpadła w ucho.
No wiem, mi też, kiedy pierwszy raz posłuchałem.
Kurwa, za szybko, mówiłem, żeby nie tak szybko, nie tak szybko.
A właśnie w tym problem, że ja nie pierwszy raz słucham.
Kurwa mać.
Znaczy, pierwszy raz, kiedy ją ogólnie słuchałem, mi tak wpada, że ciągle ją sobie słucham bez przerwy.
Ujebało kawałek, dobra. Na szybko, na szybko, czekaj. Gdzieś tu powinien być klej, gdzieś tu powinien być klej. Pewnie tutaj.
A mi.
Kurwa, tu nie ma, tutaj. Dobra, zajebiście, mamy klej. Taka bejca trochę, ale dobra. Nada się. Dobra, trzeba teraz to sknocić z tym. Ten jebany róg. O, i dobra, i teraz trzeba marker. Dobra. Wyciągnę marker. Dobra, i teraz jeszcze marker. Dobra, dobra. Nic nie widać, nic nie widać, nic nie słychać. Dobra, dobra. Nic nie widać, nic nie widać, nic nie słychać. Klej trzeba odstawić, klej trzeba odstawić, okej. Dobra. I tutaj jeszcze, dobra, nie będziemy oddawać im swoich pieniędzy. Ciężko zarobionych. Uciekamy stąd, uciekamy stąd, czym prędzej.
Powtórzę ostatni kurwa raz. Cel.
Pal!
Jak do tego doszło, nie wiem. Dobra, nie ma nawet co marnować medykamentów na niego. Jest tu medyk na sali?
Nie wiem, wyrzućcie to przez śluzę.